Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymuss i zapraszam na kolejny odcinek poświęcony Wojsku Polskiemu. Tematem dzisiejszym będzie zakup bezzałogowego systemu rozpoznawczo-uderzeniowego Gladius. Wart ponad 2 miliardy złotych kontrakt między WB Electronics a Ministerstwem Obrony Narodowej obejmuje dostawy czterech bateryjnych modułów składających się z bezzałogowców rozpoznawczych FT-5 Łoś oraz nowo opracowanego uderzeniowego drona Gladius. Ten drugi będzie stanowić kolejny etap w rozwoju polskiej amunicji krążącej. Będzie opierał się na rozwiązaniach wdrożonych w programie Warmate 2, większego bezzałogowca typu kamikadze, opracowanego przez WB Electronics we współpracy z zagranicznym partnerem. Dodatkowo obydwa bezzałogowce mają być ściśle podpięte do systemu kierowania ogniem artylerii Topaz, podstawowym tego typu rozwiązaniem w polskiej artylerii. Docelowo nowy dron Gladius ma dysponować zdolnością do rażenia celów na dystansie ponad 100 km. Drony FT-5 Łoś będą zaś odpowiadać za obserwację, wykrywanie i lokalizowanie celów, tak dla dronów uderzeniowych, jak i również dla jednostek artylerii. Stopniowo do całego systemu będą także włączane inne bezzałogowce, zaczynając od polskich Warmate 1 i Fly Eye, jak i również zagranicznych konstrukcji. Co do bezzałogowców nabytych w ramach tego programu, to na pierwszym planie mamy bezzałogowiec obserwacyjny FT-5 Łoś. Jest to średni taktyczny bezzałogowiec o wymiarach 3,1 m długości i rozpiętości skrzydeł 6,4 m. Charakteryzuje się masą własną na poziomie 85 kg. Napęd stanowi silnik spalinowy, zapewniający długotrwałość lotu na poziomie 10 godzin i zdolność do osiągnięcia pułapu 5000 metrów. Łoś jest w stanie nie tylko identyfikować i śledzić cele za pomocą środków optoelektronicznych w formie kamery dziennej oraz termowizyjnej. Jest też w stanie przenosić środki rozpoznania radioelektronicznego, jak i również detektory skażeń. W porównaniu z dotychczas użytkowanymi konstrukcjami, Łoś ma stanowić nową jakość dzięki zdolności do autonomicznego wykonania startu, lotu oraz lądowania. Trasa lotu może być utrzymana nawet po zerwaniu łączności ze stanowiskiem kierowania. Ważną funkcją bezzałogowca FT-5 ma być zdolność do automatycznego określania współrzędnych namierzonego celu oraz przesyłania ich do systemu kierowania ogniem lub też systemem zarządzania polem walki. Dzięki temu zapewnia to znaczący wzrost szybkości od momentu wykrycia celu do rozpoczęcia jego ostrzału. Z kolei bezzałogowiec uderzeniowy Gladius będzie się opierał na rozwiązaniach z bezzałogowca uderzeniowego Warmate 2, zaprezentowanego po raz pierwszy w 2018 roku. Został opracowany we współpracy WB Electronics z Radą Ekonomiczną Tawazun ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jest to program, który został stworzony specjalnie z myślą o rozwoju tamtejszego przemysłu zbrojeniowego.
W ramach współpracy z partnerami ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich powstał warmate 2, jego elastomerowa wyrzutnia oraz elementy stacji kontroli, zamontowane następnie na tamtejszym pojeździe opancerzonym Hafet 6x6. W obecnej wersji warmate 2 charakteryzuje się wymiarami 2,5 metra długości na 2,5 metra rozpiętości skrzydeł. Jego masa to 30 kg, z czego aż 5 przypada na głowicę bojową. Przy czym istnieje możliwość jej szybkiej wymiany z np. przeciwpancernej na odłamkowo burzącą lub też głowicę innego typu. Bezzałogowiec osiąga prędkość 150 km na godzinę na pułapie operacyjnym 200 metrów. Długotrwałość lotu to aż 2 godziny. Zasięg sterowania z mobilnej stacji naprowadzania wynosi około 20 km. Warmate 2 w przeciwieństwie do pierwszego bezzałogowca uderzeniowego polskiej produkcji nie wymaga już ciągłego nadzoru ze strony operatora. Dysponuje on w pełni zautomatyzowanym systemem kontroli lotu, nawigującym według punktów umiejscowionych na mapie. Do identyfikacji namierzania na cel służy automatyczny tracker wideo, wykorzystujący kamerę dzienną oraz termowizyjną. Dokładność trafienia w cel zamyka się w okręgu o promieniu 2 metrów. Z racji na większe wymiary oraz masę warmate 2 wykorzystuje znacznie większą wyrzutnię elastomerową, dedykowaną do montowania na pojazdach. Docelowo WB Electronics planuje znacząco zwiększyć zasięg skuteczny do poziomu około 100-120 km. A więc w skrócie warmate 2 stanowi naturalną ewolucję polskiej amunicji krążącej. Zwiększenie możliwości bojowych, takich jak zasięg, rodzaj zwalczanych celów, poprzez zwiększenie wymiarów bezzałogowca. Jednak bez wątpienia najważniejszym elementem systemu Gladius ma być pełna integracja z systemem kierowania ogniem artyleryjskim Topaz. Dzięki temu, jak wcześniej wspomniałem, pozyskane dane z bezzałogowców Łoś, ale po części także i nowych uderzeniowych Gladius, będą mogły służyć do naprowadzenia artylerii na cele. A jak pokazuje konflikt na Ukrainie, artyleria nadal ma status boga wojny, odpowiadając za znaczącą część strat tak strony rosyjskiej, jak i ukraińskiej. Bez wątpienia następnym etapem będzie rozszerzenie integracji, najpierw z polskiej produkcji systemem zarządzania polem walki dla wojsk lądowych. Dzięki temu oddziały zmechanizowane i zmotoryzowane będą w stanie przekazywać, ale też otrzymywać dane systemu Gladius. Oczywiście nie należy także zapomnieć o integracji zagranicznych rozwiązań.
Przede wszystkim nowo pozyskiwanych wyrzutni M142 HIMARS, które będą stanowić najdalszy środek napadu polskiej artylerii wraz z nową generacją pocisków kaliber 227 mm oraz rzecz jasna pociskami balistycznymi ATACMS. Jak wiemy jednak, podpisany kontrakt nie zakładał integracji tych wyrzutni z systemem Topaz, co pierwotnie planowano. Jednak HIMARSy i tak będą w sposób pośredni podłączone w cały system dowodzenia Wojska Polskiego oraz system wymiany danych. To z racji możliwości wykorzystania systemu IBCS, jaki będzie wykorzystywany przez polskie wyrzutnie systemu Patriot. Oczywiście nie należy także zapominać o integracji innych zagranicznych dronów wykorzystywanych lub które będą dopiero wykorzystywane przez nasze siły zbrojne. Mowa tutaj o większych i zdolnych do przenoszenia uzbrojenia dronach Bayraktar TB2 z Turcji oraz amerykańskich Reaper. Choć tutaj w zależności od woli zagranicznego partnera kwestia może być mniej lub bardziej utrudniona, co może nieraz wymagać pójścia okrężną drogą. Jak więc widać, system Gladius to coś o wiele więcej niż dwa kolejne nowe typy bezzałogowców polskiej produkcji. System może znacząco zwiększyć zdolności ogniowe Wojska Polskiego, zwłaszcza jeśli chodzi o polską artylerię. Dzięki nowoczesnym dronom zdolnym do automatycznej lokalizacji i przesyłania pozycji celów, celność, jak i szybkość działania polskiej artylerii znacząco wzrośnie. Zwłaszcza jeśli dodamy tutaj możliwość integracji z systemami zarządzania polem walki dla np. brygad zmechanizowanych i zmotoryzowanych. Wojsko Polskie ma spore szanse otrzymać narzędzie jednolitej wymiany informacji na polu walki. A jak pokazuje konflikt rosyjsko-ukraiński, to informacja jest najcenniejszą i najpotężniejszą bronią na polu walki. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy i dyskusji na moim kanale. Jesteś nowy, serdecznie zapraszam Cię także do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji pod filmikiem, abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach na kanale. Koniec transmisji.